Bóg posłał anio- anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, przeżywamy czas Adwentu, czas rekolekcji, czas zatrzymania się nad Bożym Słowem, czas zatrzymania się nad swoim życiem. I Pan, który przychodzi, którego mamy się spodziewać, zadaje nam pytanie, co mogę dziś zrobić wobec, wobec Niego, wobec tego, który przychodzi. W jaki sposób mogę się przygotować, w jaki sposób mogę uczynić moje serce miejscem godnym na Jego przyjście. I dziś uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, w którym Bóg wybiera Maryję, który sprawia, że Maryja staje się godnym i czystym mieszkaniem dla swojego Syna. A więc co mogę zrobić? To przede wszystkim również uczynić moje mieszkanie godnym, czystym. Oczywiście, że nie w mojej mocy jest uczynić to moje mieszkanie, moją duszę godnym i czystym. To wszystko jest w gestii działania Boga, Jego łaski. Ja jestem zaproszony do tego, żeby się otworzyć na to Boże działanie, na to Boże sprzątanie wewnętrzne, na tą Bożą przemianę, którą chce we mnie uczynić. I tak jak w Maryi uczynił cud, wielki cud, i śpiewamy w psalmie: śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda, tak I dziś też Bóg ma moc, żeby uczynić cud we mnie. I oczywiście, że jak myślę o sobie, myślę o swoim mieszkaniu, jak myślę o swoim sercu, to jestem zaproszony do tego, żeby, żeby najpierw uznać to, z czym sobie nie radzę, uznać swoją słabość, swój grzech, swoją bezsilność. Uznać, że w pewnych momentach życia dochodzę do ściany różnych problemów, trudności i dalej nie mogę przejść, bo jestem słaby, bo za mało na przykład ufam Bogu, za mało się Mu powierzam. I może tak być, że wierzę w Boga, ale może jest trudność, że nie do końca wierzę Bogu. Wierzyć Bogu to jest coś więcej niż wierzyć w Boga. Wierzyć Bogu to też ufać Bogu. To wierzyć też, że Jego Słowo jest, ma moc mnie przemieniać, wierzyć Mu, że jest Bogiem dobrym i że chce mojego dobra. Myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie przypomnieli, jak bardzo Bogu zależy na każdym z nas, jak bardzo Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Więc taka postawa takiego przypomnienie sobie, kim jest Bóg na poziomie naszego umysłu, ale też prośba i zaproszenie, żeby Bóg również przemieniał moje serce i moje rozumienie, kim On jest. Bo jeśli będę patrzył na Boga jako tego, który jest dobrym Bogiem, który jest gotów przebaczyć, który robi wszystko dla mojego życia, żebym się odnalazł, żebym się nie pogubił, żebym wrócił na właściwe drogi, to o to właśnie chodzi. Więc to, co możemy robić, to się otwierać. I Pan Bóg czyni w Maryi mieszkanie. To jest dla nas taka piękna inspiracja. Najpierw taki zachwyt nad, nad, nad tym, że Bóg wybrał stworzenie. Spośród stworzenia swojego Maryję, która stała się matką Jego Syna. I uczynił to mieszkanie godnym, z, od zmazy grzechu pierworodnego zachował. To znaczy, że Maryja była tak jak Adam i Ewa przed grzechem pierworodnym. Niewinna, pełna ufności, łatwo jej przychodziło, łatwo jej modlitwa przychodziła.
Jej serce naturalnie lgnęło do Boga, naturalnie chciała czynić Jego wolę, robić dobro dookoła siebie. Myślę, że ci współcześni, którzy byli blisko Maryi, to dobrze im było z Maryją. Wyobraźmy sobie być z człowiekiem, który, który jest dobry, który chce naszego dobra, który gdzieś jest blisko Boga, to chcemy być przy takim człowieku. Jakby coś takiego oddziałuje od tego człowieka, coś, coś bije od tego człowieka, takie dobro i, i chcemy być z tym człowiekiem. I, i to jest, to jest miłość, że miłość potrafi tak przemieniać ludzi, że niektórzy ludzie tak przyciągają do siebie. Maryja miała to od samego początku, a my jako ludzie, którzy, którzy odziedziczyliśmy grzech pierworodny, to musimy trochę się pozmagać, zawalczyć o to, o, o tą czystość, o to piękno w sercu, zawalczyć o to, żeby również i w nas Bóg mógł nas przemieniać, byśmy i my mogli tak działać na drugiego człowieka. I może zastanówmy się, w jaki sposób, czy co my możemy dać drugiemu człowiekowi. Czy my przyciągamy drugiego człowieka, czy innym jest dobrze z nami. I, i, i to jest, myślę, taki dobry punkt wyjścia, żeby taką diagnozę wykonać. Jak inni się czują ze mną? Nie? Czy, czy szukają tego kontaktu, rozmowy? Jak to wygląda? I dobrze tą diagnozę przeprowadzić. Ważne jest, żeby nie wchodzić w jakąś rozpacz i jakieś przybicie, że może nie jest tak różowo, jakbym chciał, bo to uznanie, że dzisiaj tak jest, a nie inaczej, uznanie takiej bezsilności swojej, że może nie przyciągam tak bardzo ludzi, może to jest dobry punkt wyjścia. Panie Boże, teraz Ty możesz działać we mnie, teraz Ty możesz mnie przemieniać. I takim dobrym i pięknym miejscem przemiany jest sakrament pokuty, pojednania. To jest miejsce, gdzie mogę się wyspowiadać. I kiedy Pan Bóg pyta Adama, gdzie jesteś? On odpowiada, że usłyszał, usłyszałem Twój głos, Boże, w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Czy może zjadłeś z drzewa, z którego Ci zakazałem jeść, pyta Pan Bóg. A Adam nie odpowiada, tak, zjadłem z drzewa, z którego mi zakazałeś jeść. Ale zaczyna kręcić. Niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem.
Czyli zrzuca winę na niewiastę, też przypomina Bogu, że to Pan Bóg postawił niewiastę przy nim, więc tak jakby to Pana Boga jest wina, że ta niewiasta stanęła, że, że to ja ten owoc mu podała. Więc to jest wina wszystkich dookoła, ale nie mnie. A chodziło tylko o to, żeby powiedzieć: tak, zjadłem z tego drzewa, tak, zgrzeszyłem wobec Ciebie, Boże. I, i nie zawsze ta spowiedź nasza wygląda w ten sposób, bo my łatwiej, czy czasem wchodzimy w takie usprawiedliwianie siebie i takie myślenie, że właściwie ja nic złego nie zrobiłem takiego, ale to inni są winni dookoła mnie. I jeśli taką postawę przyjmuję, to nie pozwolę Panu Bogu, żeby mnie przemieniać. Bo muszę uznać, żeby coś Pan Bóg mógł we mnie robić, żebym mógł coś zrobić wobec przychodzącego Pana, to uznać tą moją słabość, nazwać grzech po imieniu i bez obawy i bez lęku, bo to nazwanie grzechu otwiera wnętrzności Pana Boga, Jego miłość, miłosierdzie na nasze serca. To znaczy Bóg wylewa swoje miłosierdzie. Bóg zawsze gotów jest nam przebaczyć. To jest piękne. Zawsze jest gotów nam przebaczyć. To my na jakimś etapie możemy rezygnować z prośby, z proszenia o przebaczenie, bo nam się już to nudzi. A, a właśnie chodzi o to, zobacz, na ile przyciągam innych ludzi do siebie, na ile emanuję miłością. Jeśli nie, to muszę tym bardziej uznać, coś nie gra. Więc nazwij swój grzech. Nazwij swoje słowa, które wypowiadasz, nazwij swoje czyny, ale też swoje zaniedbania wobec zwłaszcza najbliższych. Co mógłbym robić wobec najbliższych, czego nie robię? Dlaczego czasem może wchodzę w jakieś ciche dni, zamykam się w pokoju? Dlaczego nie wychodzę z miłością? Dlaczego może uciekam przed trudnymi tematami, czasem trudnymi rozmowami? Nie ma co uciekać. Trzeba stanąć w prawdzie, trzeba, trzeba umieć się skonfrontować. Trzeba szukać wspólnego dobra. I owszem, czasem jest tak, że ja jestem gotowy na przyjście Pana, ja jestem gotowy na konfrontację, jestem gotowy, żeby wejść na drogę takiej prawdy o sobie, dawania miłości innym, ale może ci moi najbliżsi niekoniecznie są gotowi. Może ci moi najbliżsi gdzieś nie panują nad językiem i to mnie boli, to dotyka, dlatego tak łatwo mi się zamykać.
I to jest wtedy naprawdę trudne, nie ukrywam. To jest trudne. Tu trzeba bardzo dużo modlitwy i łaski, żeby prosić za tych naszych najbliższych o ich przemianę. Ale kiedy ja się modlę za nich szczerze, kiedy Komunię Świętą ofiaruję za nich, no to wtedy też to moje serce się zmienia i wchodzę w przebaczenie, że jestem zdolny przebaczyć. Myślę, że to ten wymiar przebaczenia też jest tym zaproszeniem, co mogę dziś zrobić wobec przychodzącego Pana. Modlić się za tych najbliższych moich. Nie pozwolić sobie stracić jakby wiary, też takiej nadziei na jakąś zmianę, ale przede wszystkim mieć oczy wpatrzone w Boga i ufać, że Panie Boże, Ty jesteś ponad tym, tymi wszystkimi problemami, ponad tym wszystkim. Ty jesteś większy niż wszelkie niepokoje w moim sercu, w sercu tych moich bliskich, niepokoje, które na świecie gdzieś widzimy. Jesteś, Boże, większy. Mogę Tobie ufać. Nie, nie boję się, nie boję się o przyszłość. No i, i to jest cały czas po to, po to tutaj też jesteśmy, bo, bo, bo chcemy wzrastać w wierze. Chcemy się mniej bać też. Chcemy bardziej ufać Bogu. Więc co mogę zrobić wobec przychodzącego Pana? Jak mogę się na Niego otwierać jeszcze bardziej i bardziej i bardziej? Wąż mnie zwiódł i zjadłem, mówi Ewa. Wąż, nieprzyjaciel natury ludzkiej, zły duch działa, kusi i wciąż chce zwodzić narody, zwodzić ludzi, zwodzić nas, zwodzić ciebie, zwodzić mnie. I jesteśmy zaproszeni, żeby walczyć, żeby się nie poddawać, żeby stawać wobec nieprzyjaciela i jego pokus jednoznacznie z powiedzeniem nie, na to się nie zgadzam. Jestem synem, córką Boga, jestem uczniem Pana, nie zgadzam się na wejście w grzech. Boże, ratuj mnie od tego. I zobaczmy, zobaczmy, Maryja daje nam pewną, no, daje nam nadzieję. Tak jak Ewa, zobaczcie, zerwała z drzewa poznania dobra i zła, zerwała ten owoc i rozpoczął się grzech na świecie, grzech pierworodny. Tak dzisiaj Maryja daje nam owoc z drzewa krzyża. Mamy dwa drzewa. Drzewa w, drzewo w raju i drzewo krzyża, na którym Jezus umiera. I Maryja daje nam ten owoc, daje nam Jezusa z tego drzewa krzyża. I Jezus jest tym, który jest barankiem bez skazy i który gładzi nasz grzech.
Pamiętajmy o tym, to trzeba do tego wracać, bo w Jego krzyżu, w Jego śmierci i zmartwychwstaniu jest cała moc sakramentów, jest cała moc spowiedzi, jest cała moc Eucharystii i jesteśmy bezpieczni, jesteśmy w Kościele. Jesteśmy w Kościele. Maryja jest mieszkaniem Jezusa i Maryja jest też wizerunkiem Kościoła, więc będąc w Kościele jesteśmy w mieszkaniu Boga. Razem mieszkamy. I tak jakbyśmy sami chcieli, żeby nasi współdomownicy też byli dobrzy, dobrzy dla nas, dla innych, tak i Pan Bóg chce, żebyśmy i my, jako Jego współdomownicy, też byli dobrzy dla siebie nawzajem, wobec Niego, byśmy szukali Jego woli w naszym życiu. Jesteśmy współdomownikami Boga. Jak z kimś mieszkam, z, tak, z kimś, taką osobą tak dobrą, jaką jest Jezus Chrystus, Jego Matka, Maryja, święci. Jak mieszkam w tym domu, to żeby pasować do tego domu, to, to potrzeba trochę zmiany w moim życiu. A od czego się zaczyna? Od diagnozy. W jakim miejscu się znajduję. Adamie, gdzie jesteś? Gdzie ty dzisiaj jesteś? W jakim momencie swojego życia? Jakie elementy twojego serca, twojej duszy wymagają zmiany? Więc to jest zaproszenie do tego, żeby stanąć w prawdzie, zaproszenie, żeby uznać swoją bezsilność, uznać swoją sytuację i otworzyć się na Bożą miłość i wzrastać w tej miłości, budować piękny dom, piękny dom razem z Bogiem, razem z Maryją i w ten sposób będziemy przygotowywać się w tym czasie Adwentu razem z Maryją, przygotowywać się na przyjście Pana. Amen.